Witam was, widzowie!
Cześć widzowie! Witamy was bardzo serdecznie razem z Grzesiem. Jak widzicie w Stumble Guysie jest to już nasz trzeci odcinek ze Stumble Guys. Jak widzicie, Grzesiu ma nowego skina wyposażonego w ten oto sposób.
Tak!
Tak wygląda.
House! Nazywa się, widzowie, House. A wiedzieliście, że ten skin jest legendarny i jest jeszcze z wersalki Monopoly?
<laughs> Kto wie, kto wie.
To jest sam legend...
Piszcie w komentarzach, widzowie. Na pewno by wszyscy, no wiadomo, chcieli się dowiedzieć.
A ja tu ze znajomym zagram w Endlessa.
Ale tu chyba są niektóre boty.
Nie, ten Roy, Leo i Dimitri.
Czego co widzę? Tak, to są niektóre boty, bo oni tam mają jakieś nienormalki skiny i w dodatku jakieś jeszcze kroki te podstawowe właśnie, no.
No tu są trzy gracze. O, ma Fightera, no. A raz widziałem Bota Blank.
O, ja mam tego skina, którego on ma, ten prowadzący tą grę, twój znajomy właśnie. Ja też go mam, tylko że kiedy ja go zdobyłem, to on właśnie jeszcze przedtem inaczej wyglądał.
A kręciłaś mitycznym superkołem?
Inaczej on wyglądał wtedy, ten skin twojego prowadzącego znajomego tą grupę, kiedy ja go dostałem. Słyszałeś to? Dobra, okej. Powiedzmy, że tak. A jakie było pytanie? Teraz zapytaj.
No.
Ja kręciłeś w mitycznym super kołem?
A ile ono kosztowało gemów, mi powiedzcie?
Więcej niż Stumble Pass.
Ty, no
A jak ty zdobyłeś, Grzesiu, tyle gemów, żeby szło nim zakręcić? I czy ty nim w ogóle zakręciłeś?
Nie, nie kręcił.
Nie. Musiałam wykupić pakiet, ale mama mi nie pozwoliła, bo się nie dało.
Ale gdyby ci pozwoliła, to i tak też byś nie mógł, bo ty właśnie nie masz takiego konta, gdzie ty możesz sobie kupować takie rzeczy internetowe.
Ale co to za skin ten Hot Trash, że on był w tym kole, tym najlepszym i właśnie takie drogie koło, nie? Co on takiego jest wart? Ja w ogóle nawet go nie lubię, tego skina, ale... O, labiryncik.
Jakiego skina?
Kurde, nie wyszło.
Bo ty uważasz, że moje wszystkie skiny są najgorsze.
I odpadłem. Nie no, twoje też są fajne, bo ty masz Liquida Rainbow, Squarta.
Foolish Guy też chyba, z czego co pamiętam, to ci się kiedyś podobał.
No, falisz, no, falisz, on jest ekstra. Kompletnie Liquida masz Squarta.
I ty masz 116 koronek.
Mr.
Generalnie z czego co widzę.
Beasta tego w aucie.
Dobra, okej, widzowie. Kto też kiedyś zagrał właśnie tą gierkę, jak ona się nazywa, niech Grzesiu nam przypomni, bo ja nie wiem.
I widzowie, i pokażę wam nową mapę Super Water Park.
Dobra, okej, Grzesiu, przypomnij nam, jak się nazywała ta gierka, którą ty teraz zagrałeś, bo ja nie wiem.
Super Water Park, a jak?
Ale nie, ta gierka oficjalna, tam wyścig, coś tam, coś tam, jak tam przedtem jeszcze pisało, przed graniem. Dobra, okej, no to w takim razie nieważne, kto zagrał po prostu tą gierkę, na której na samym początku jest jej właśnie ta mapa, którą teraz Grzesiu gra.
Wiesz, a robisz tego skróta?
No to widzowie, piszcie w komentarzach i ten zostawia łapkę w górę.
Ale skrót, widzowie! Ale skrót!
<laughs>
Ale skrót, widzowie, fajny.
Ten sam chyba, z czego co pamiętam, co ja właśnie na super slajdzie wymyśliłem.
I górą.
Znowu właśnie, to pośpiesza. W ogóle tam też jakiś jeszcze inny typek oprócz nas to robi, widzimy.
Ale jest chyba o kilka razy słabszy. Piu, piu i robimy... Ja tą mapę...
To jest taka piosenka.
No będę pierwszy teraz.
No tak, ale nas teraz piosenki nie interesują, jak my tutaj nagrywamy odcinek. Wyjdźcie lepiej z pokoju i zamknijcie za sobą drzwi. Zamknijcie drzwi, słyszysz? Ej, zamknijcie drzwi!
On mnie wyprzedził, ten Red Demon.
Mateusz, pójdziesz zamknąć drzwi na chwilę
Okej.
Ten Red Demon mnie, widzowie, wyprzedził i...
obecną. O, przyszłeś na której pozycji? Chyba drugiej.
Drugiej, no drugiej. Jakoś długo?
O, na razie to był, z czego co pamiętamy, twój nowy rekord i to w dodatku jeszcze na odcinku.
Mój super water trick.
Nie.
To jest jakiś bananowy skin, chyba, z czego co pamiętam, to legendarny albo mityczny.
Abra go robił.
No.
Mitycz.
No. Ja nie pamiętam, ile mam jego odłamków, ale nawet dosyć dużo, tylko że no wiadomo też oczywiście, że niestety trochę jeszcze mi tych odłamków zabrakło.
Nie mówcie, że super pancerz.
Wiesz co, Grzesiu?
Bo to nie może być pan.
Jak będziesz chciał skończyć nasz trzeci odcinek ze Stumble Guysa, to powiedz. Uprzedzam cię właśnie o tym, na ten wszelki wypadek.
Dobra. D, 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 D.
Jest tutaj teraz za drugim razem tą przeszkodę udało nam się ogarnąć bez problemu.
O kurde. Przepraszam, widzowie, że tak popędziłem, ale poniosła mnie kompletnie.
Uj, uj, mogłeś już tam od razu skoczyć, bez wchodzenia na ten klocek jest!
Juuu!
Jak byłeś jako siódmy, byłeś jako przedostatni.
Kurde!
O, i ktoś ostatni już sobie weszedł.
No, to szczęście, to szczęście.
Dzięki temu właśnie udało nam się...
I ci odpadli, a ja zostaję.
Nie no, większe szczęście to by właśnie było, gdybyś tak tylko był bardziej ostatni zamiast przedostatni.
No, no, no.
Super Water Park.
No kurde.
Znowu to samo, co było w ćwierćfinale. Dobra, okej, w takim razie spróbujmy natomiast wygrać tą gierkę, aczkolwiek wątpię, że się uda i żeby się udało.
No może się uda.
To dobra, okej, opanuj to jakoś. O, ktoś tam spadł, widziałem.
O nie, wyprzedził mnie. Ta.
O, ktoś jest tam przed tobą.
No
Ale na szczęście w kamerze to widać, a to oznacza, że no więc widzowie też powinni to widzieć.
wyprzedziłem go. No. Oni nie zrobili tego.
Właśnie, więc masz okazję, bo mało kto to robi i mało kto o tym zna w ogóle. A jak wy się właśnie o tym triku dowiedzieliście i o tym skrócie mi powiedzcie?
Abra nam pokazywał.
No więc właśnie. Więc ten, kto nie ogląda Abry, może o tym nie wiedzieć. I oczywiście tego poszczególnego odcinka.
Prawie nikt.
Łoj, no nie no, za daleko wyskoczyłeś. I widzisz? No i właśnie dlatego ja nigdy tego nie robię, bo ja właśnie wtedy się boję, że wyskoczę za daleko, tak samo jak ty teraz.
Dlaczego zawracasz?
No więc...
No nie wyskoczyłem za daleko.
Wyskoczyłeś, no bo przecież...
Banowało się! Mi się zbanowało.
Nie, no bo ta zjeżdżalnia była tak samo, stoiła po prostu jak zwykle normalnie. Tam nic się nie poruszało ani nic. Tyś wyskoczył za daleko.
Skin mi się nie poruszył.
Nie, bo ja widziałem, że ty sterowałeś drążkiem, a jak drążek ci pokazywał, że trzeba było się poruszać, no to
Zauważyłeś?
Wiem teraz.
wtedy w tej sytuacji...
No.
Monopoly Rap.
Ale to jest fajne, bo widzowie, ja chcę wam to uprezentować.
Zresztą to też podczas tego może się bugować.
Teraz nie idź górą, Gesio. Teraz nie idź tą górą, gdzie tam jest lawa, bo znam taki inny skrót na dole też jest.
Nie chcę go robić, Mati, no.
Okej, bo
No właśnie, żebyśmy też nie marnowali na całego czasu na odcinek, który trwa już prawie 8 minut.
No.
O 8 minut już trwa dokładnie odcinek.
No już 8 minutek, ale no, my się tym nie przejmujemy. Bo mamy super waterpark. Ej.
Tak, miejmy nadzieję, że uda się go w międzyczasie nam a propos tego ogarnąć jak najszybciej.
Ale zauważyliście, że ja się powoli uczę grać w tą mapę. Jestem i Stumble Cupa przechodzimy. Ale widzowie, to jest pół Stumble Cup. Ziu. Kilka tam typków. O, jestem trzeci. Ziu.
Tutaj sobie przeleć, tylko znowu przypominam i upominam cię o tym, żeby nie za daleko.
O nie, skoczyłem.
Właśnie.
przecież to nie finał.
No właśnie, ćwierćfinał, ale trzeba też uważać, żeby w tym całym top 16 się też dostać i umieścić i żeby znalazło się w tej topce dla nas miejsce.
No.
Podobno jest też podobny trik właśnie na super slajdzie. Ja wam pokazywałem i posłałem właśnie taki filmik z TikToka. Mam nadzieję, że go widzieliście i wam się spodobał.
No, na super slajdzie, fajny.
Tak, musielibyśmy też to kiedyś spróbować zrobić.
No.
Tylko generalnie to niektóre tam są kwestie szczęścia, ale na szczęście Grzesiu je często zdobywa, więc jest dobrze.
Ej, będę w to.
Uj! Na szczęście o dziwo nie było za daleko i znowu na drugiej pozycji.
Drugi.
Grzesiu ma rację.
On się za szybko zatrzymał, ten.
No właśnie, no. Dlatego radzę widzowi od teraz, od tego momentu, gdzie typek miał teraz też taką sytuację, nie robić takich animacji drwin właśnie w tym czasie.
Ja tak robię, ale
On tak jeden raz zrobił.
Ja też tak nie robię.
że im przeciąłem to i spadłem animacją, bo włączyłem animację PGBT Dance.
Ja chyba tak samo to właśnie zrobiłem. O! Z emotką piłki. Tak samo jak typ to właśnie jakiś teraz zrobił.
A masz właśnie animację CBD Dance? Bo ja mam, zobacz. Te, widzisz? Masz?
Ma.
Tak, i to jest w ogóle bananowa animacja, bo było też kiedyś takie wydarzenie, jak ty jeszcze nie grałeś w tą grę, bananowa bonanza, to tam też właśnie była do zdobycia taka animacja w sklepie za banany, które się też wtedy zbierało.
Super.
O kurde. Minionki słyszę.
A ty znasz odgłos minionków?
No.
No to w takim razie jaki on jest, powiedz nam tutaj mniej więcej.
No taki podobny do Jurka.
Przy tej okazji widzowie od odcinka też się dowiedzą.
Ale widzowie,
Ale widzowie mogą nie wiedzieć, kim jest Jurek, no więc no właśnie.
no i no. I następne gry w kolejnym odcinku.
No to do widzenia, widzowie.